Są dwa powody zawierania związków. Dwa powody zawierania małżeństw i wiązania się z ludźmi ogólnie. Słuchajcie, gdybym ja miała tą wiedzę, o mój Boże, gdybym ja tą wiedzę miała, nie wiem, dziesięć piętnaście lat temu, wow, wow. E, więc lecimy. Dwa powody. Pierwszy to jest samotność. Można związać się z kimś z samotności, z niechęci y, bycia y, samemu. Y, jest to taka pustka wewnętrzna, rozdzierająca serce, które sprawia, która sprawia, że wiążemy się z reguły z pierwszą lepszą osobą, która się kręci, jest wolna, chętna, a nawet jak nie jest chętna, to się tą osobę urabia w odpowiedni sposób, żeby z taką osobą być. I bardzo dużo jest takich filmików e, manipulacyjnych na internecie, jak sprawić, żeby ktoś tam z tobą był, tak? To jest właśnie mm, geneza działania z tej pustki. E, tu jest taka chęć, ja nie chcę być sam, mm, ja nie chcę być sama, przeżyliśmy dużo jako, nie wiem, dzieci, jako nastolatki i e, jest taka chęć, żeby poznać kogoś, kto te deficyty wyrówna, wypełni, mm, kto zapewni relację, w której w końcu będzie ukojenie. E, ta relacja taka jest oparta na strachu, na braku, na takiej wewnętrznej poczuciu, wewnętrznym poczuciu niewys- bycia niewystarczającym i e, takie, takiej rozpaczliwej mm, chęci bycia z kimś, takiej desperackiej chęci. E, I bardzo często właśnie spotykają się dwie osoby, które się mm, spotykają właśnie z tym deficytem. I jedna osoba oczekuje, że ta druga osoba wypełni tą pustkę. I z reguły, no, tak nie wychodzi. Bo obie, z pustego i Salomon nie naleje, prawda? E, I obie osoby mają nierealistyczne oczekiwania, bo nigdy partner, nigdy żona, mąż, em, dziewczyna czy na, narzeczona nie jest od tego, by być, e, nie wiem, akuszerką ludzkich dusz i wypełniać braki nagromadzone przez całe życie, które wynikły, nie wiem, z deficytów rodzicielskich, rodzinnych i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc w tym wypadku, e, w tym wypadku powiem w tą stronę. To jest bardzo ważne zadanie, żebyśmy my wypełniali swoje deficyty, swoje braki miłością Bożą i miłością do samego siebie. To jest podstawa. I teraz wiem, że od tego trzeba zacząć, zanim się wejdzie w jakiś konkretny, sensowny związek. Od wypełnienia swoich braków. I drugi powód to są właśnie osoby, które odrobiły zadanie domowe, które może nie miały nawet zadania domowego, ale je odrobi- a jeżeli miały, to je odrobiły. Zrobiły porządek, remanent, wypełniły swoje braki, wypełniły deficyty, cieszą się sobą, kochają siebie, bardzo się cieszą z tego, jak wygląda ich życie, Potrafią się nim rozkoszować w pojedynkę, nie mają poczucia takiego rozdzierającego braku, takiej tęsknoty, Boże, kiedy ja kogoś poznam, ja nie potrafię być bez nikogo i tak dalej. Nie, czegoś takiego nie ma. Oni się cieszą swoim życiem, fascynująco dobrze bawią w swoim towarzystwie. Jeśli się pojawi ktoś obok, to jest fajnie, jeżeli tej osoby nie ma, też jest świetnie. I osoba wypełniona taką miłością do samego siebie emanuje całkiem zupełnie inną energią i jest na zupełnie innej częstotliwości. Jest teraz coraz więcej chrześcijańskich książek, które e, używają takiej terminologii i mi się to szalenie podoba. Szalenie podoba, bo to jest bardzo łatwe do wyobrażenia. Osoba, która ma świadomość i realizuje, kochaj Boga całym swe, swoim sercem i tak dalej, i tak dalej, i siebie samego. Zawsze miłość do siebie samego musi iść przed miłością do drugiej osoby. E, I w tym wypadku co się dzieje? Kiedy się dwie osoby pełne tego światła Bożego, tak jak to kabalistyka nazywa to e, światłem, tak? Jeżeli nomenklatura nie ma takiego znaczenia, tak? Chodzi o jedno. Jeżeli dwie osoby, które czują się pełne, spotykają się ze sobą, to tam nie ma despery. E, tam jest wypełnienie mm, miłością Bożą i do samego siebie i kiedy się te osoby spotykają, one mogą się dzielić wzajemnie ze sobą swoim fascynującym światem. I będzie podział taki, że część czasu oczywiście spędzać będą ze sobą jako para, ale też zostawią sobie przestrzeń, w której będą mogli być sami ze sobą, tak jak lubią, tak jak kochają. I ta druga osoba nie poczuje się przez to odrzucona, nie poczuje się mm, taka, nie wiem, niepotrzebna, a poczuje, że aha, to jest przestrzeń tej drugiej osoby i nie dzieje się nic złego i w tym momencie zajmie się samym sobą, samą sobą i nie będzie miała poczucia krzywdy, po, porzucenia, odrzucenia, yy, osamotnienia. Ja to, słuchajcie, zrozumiałam wczoraj. To, to jest świeżutkie, to jest świeżutkie objawienie, to jest wow. To mnie tak od środka aż ekscytuje i rozpala. I teraz e, zobaczcie, Biblia mówi, e, Biblia mówi, kogo Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. E, tam nie jest powiedziane, kogo ślub złączy, tylko kogo Bóg złączy. A kim jest Bóg? Bóg jest miłością. I teraz, jeżeli e, mamy na myśli związek, nie mam kolczyków, nie cierpię być bez kolczyków, więc <laughs> muszę zasłaniać uszy. E, I teraz tak, i jeżeli mm, ten związek, bądź małżeństwo, bądź jakakolwiek relacja jest oparta na strachu, na pustce, na desperacji, na poczuciu osamotnienia, czy możemy powiedzieć, że to połączył Bóg? Co ma Bóg wspólnego ze strachem? Wiemy, że nic. To są przeciwstawne po prostu no, bieguny. Bieguny, tak? Jest strach i jest miłość. Um, I z miłością razem wiara, więc y, y, nie ma związku, e, który jest pobłogosławiony przez Boga, a który jest oparty na strachu. Nie ma. To, to nie jest miłość według Bożego planu. To nie jest miłość według Bożego planu. I jeżeli mamy kogoś takiego, e, z kim mm, relacja jest oparta na e, pustce, na braku, na e, takim, na takiej tęsknocie za walidacją, za docenieniem, za zrozumieniem i tak dalej, i tak dalej, to ta relacja nie jest oparta na Bogu, choćbyśmy siedem ślubów wzięli w piętnastu różnych, nie wiem, <laughs> kościołach, obrzędach i tak dalej, i tak dalej. Bo nie ślub jest mm, wypadkową tego, czy relacja jest oparta na miłości, tylko wypełnienie Bożą miłością i Bożą prawdą to jest ten fundament, to jest ten warunek. I e, bardzo często ludzie biorą śluby po to, żeby kogoś przypieczętować, uchwycić, mm, a tak naprawdę jest to działanie e, oparte na lęku, że jak ja będę mieć tą osobę zaobrączkowaną, jak ja będę mieć tą osobę e, klepniętą, to już będzie uff, tak, to już kogoś mam, to już jestem, mam gwarancję tego, że będę wypełniona miłością, że ktoś będzie dbał, troszczył się i tak dalej, i tak dalej, a niestety wiemy, że to tak nie wygląda. Stąd jest tak bardzo duży procent rozwodów, e, bo dalej ludzie biorą śluby, ludzie, którzy nie odrobili zadania domowego, nie wypełnili się miłością, którzy działają z pustki, a nie z pełni, z ciemności, a nie ze światła, z braku, a nie z obfitości. I tak na dobrą sprawę jest wieczna walka o to, żeby się wypełniać. Jeden od drugiego chce wyszarpać jak najwięcej, jeden mm, od drugiego chce coraz więcej uwagi, bliskości, um, bliskości, wsparcia, mm, adoracji i tak dalej. I jedni, jeden przez drugiego ma coraz większe potrzeby, bo pustkę, którą nosimy w sobie, nie jest w stanie wypełnić żaden człowiek. Żaden człowiek poza tobą, bo nawet jeśli ta osoba z tobą zamieszka i będzie z tobą dwadzieścia cztery godziny na dobę e, i choćby była blisko i że ciało w ciało będziecie dotknięci, to ta wewnętrzna pustka, która jest w tobie i wymaga mm, wypełnienia, ta pustka dalej będzie.
E, no matter what. I żadna osoba z zewnątrz na to nic nie zaradzi. Można mieć tłumy przyjaciół, można mieć partnerów, partnerki, ale ta pustka nadal jest i będzie. I to jest zadanie każdego z nas, żeby się z tym uporać, wejść w obszar pełni i dopiero wtedy budować sensowne relacje, które nie są oparte na uzależnieniu, tylko na miłości.